Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was ulubieńców maja. Będą dwa filmy, jedna piosenka i trochę produktów kosmetycznych. Przejdźmy może od razu do filmu. Pierwszym filmem, który chciałabym Wam polecić, jest film Moje pieskie szczęście z dwa tysiące czternastego roku. Jest to film, który obejrzałam w telewizji, ale muszę Wam powiedzieć, że dawno nie widziałam aż tak dobrej komedii. Co prawda jest to komedia romantyczna, ale poziom satyry, poziom dowcipu jest naprawdę wysoki, ale może w początku. Jest to historia Bailey, która poszukuje miłości, która poszukuje idealnego partnera i co chwilę popełnia błędy w swoich relacjach z facetami, w efekcie czego zdobywa kolejne psy, którymi się zajmuje. Jest to naprawdę bardzo ciepła, bardzo wesoła historia opowiadająca o tym, jak my, kobiety, bardzo często dajemy się ponieść temu, że najważniejsze jest to, żeby mieć faceta. Nieważne, czy poświęcamy siebie, nieważne, czy udajemy kogoś, kim nie jesteśmy, ważne, by być z kimś. Ten film pozwala przemyśleć wiele rzeczy, a do tego to wszystko jest podane w taki lekki, zabawny, humorystyczny sposób. I tak jak powiedziałam, dawno tak nie uśmiałam się na żadnej komedii. Naprawdę poziom humoru jest wysublimowany, fajny, nie jest żenujący, jest po prostu śmieszny. Nie czuję się źle polecając Wam akurat komedię romantyczną, bo jest to naprawdę dobry film i bardzo fajnie spędziłam te dziewięćdziesiąt minut. Dlatego jeżeli macie ochotę na coś śmiesznego, to polecam Wam Moje pieskie szczęście. Drugim filmem, który chciałabym Wam polecić, jest film religijny Spotkanie. I ja tutaj zaznaczam, to jest film religijny, a nawet bardzo religijny. Dlatego jeżeli ktoś nie lubi, gdy w filmie jest mówione wprost o Bogu, gdzie są wprost powtarzane prawdy wiary, to nie jest to film dla niego. A jeżeli poszukujecie odpowiedzi na pewne pytania, być może znajdziecie go w filmie Spotkanie. Film opowiada o losach pięciu zupełnie obcych sobie osób, z czego dwójka jest małżeństwem ogólnie, ale pomiędzy sobą się nie znają, oprócz tego małżeństwa. I spotykają się na jednej drodze, która podobno zostaje podtopiona. Nie mają gdzie się podziać, więc zajeżdżają do pewnego rodzaju bistra, knajpy, czegoś takiego, który jest umieszczony w przyczepie. Bardzo dziwny facet jest właścicielem tego baru. Ma na imię Jezus i podaje się za Boga.
Nie muszę chyba mówić, jaką reakcję wywołuje to wśród gości tego akurat lokalu. Mimo wszystko film jest naprawdę dobry. Ja ogólnie nie jestem super zwolenniczką takich filmów bardzo, bardzo religijnych, bo wolę, kiedy niektóre rzeczy są niedopowiedziane, kiedy niektóre rzeczy lepiej sobie samemu, wiecie, przemyśleć, domyślić się, ale ten film jest naprawdę dobry i ma coś w sobie. Dlatego jeżeli nie macie alergii na religijne filmy, to gorąco Wam go polecam. Wyjątkowo w dzisiejszych ulubieńcach będzie piosenka, a mianowicie będzie to piosenka Sylwii Grzeszczak, Tamta dziewczyna, która miała premierę bodajże półtorej tygodnia temu, ale mimo to stała się moim ulubieńcem. Słucham ją non-stop. Ja ogólnie uwielbiam twórczość Sylwii Grzeszczak. Praktycznie każda jej piosenka jest hitem, praktycznie każdą jej piosenkę słucham i lubię, ale ta jest naprawdę niesamowita. To będzie kolejny hit lata, oczywiście według mnie. Jest fantastyczna, jest zupełnie w stylu Sylwii. Ma świetną muzykę, a przede wszystkim to, co uwielbiam w piosenkach Sylwii Grzeszczak, czyli genialny tekst. Dlatego jeżeli jej nie słyszeliście, podlinkuję Wam ją na dole i gorąco Was zachęcam, żebyście ją odsłuchali. Przejdźmy teraz może do ulubieńców kosmetycznych. Może zaczniemy od pielęgnacji. Pierwszym moim ulubieńcem jest szampon z Balei. Widzieliście go w holu z drogerii niemieckiej, podlinkuję Wam u góry. Jest to szampon o zapachu trawy cytrynowej i mięty i on ma dodawać objętości. I muszę Wam powiedzieć, że ten szampon jest rewelacyjny. Świetnie doczyszcza włosy. Włosy po nim są takie puszyste, takie sypkie, bardzo długo utrzymują świeżość i dobrze doczyszcza na przykład z suchego szamponu. Dlatego jeżeli szukacie fajnego, taniego szamponu, albo macie dostęp do kosmetyków z Balei, to gorąco Wam polecam, żebyście przetestowali. Ja go użyłam i jestem bardzo, bardzo zadowolona. W tej chwili go użyłam na przemian z Head and Shoulders i muszę Wam powiedzieć, że chyba powoli przebija ten z Head and Shoulders. Może dlatego, że jest nowy i moje włosy lepiej dużo na niego reagują, bo już do tamtego trochę się przyzwyczaiły. Dlatego też wprowadziłam coś nowego do pielęgnacji. Ale ten szampon jest rewelacyjny i gorąco Wam go polecam. Drugim moim ulubieńcem jest tonik z Lirene z serii Wybielanie, jak możecie zobaczyć. I to jest troszeczkę małe oszustwo, bo ja ten produkt już kiedyś miałam. I wydaje mi się, że w jednym z pierwszych filmów z kategorii ulubieńców już go polecałam. Ale szczerze mówiąc nie mogłam tego znaleźć, a produkt jest rewelacyjny, dlatego stwierdziłam, że warto go pokazać jeszcze raz. Ja ten tonik uwielbiam i choć jest dość drogi jak na tonik i trochę niewydajny, mimo wszystko sprawdza się rewelacyjny. On tutaj jest kwasem migdałowym i on prześlicznie oczyszcza twarz, fantastycznie nawilża, naprawdę po tym toniku nie czuję ściągnięcia.
E, lekko piecze skórę, no bo jest kwas, dzięki czemu wszystkie stany zapalne się ładnie goją i naprawdę wybiera zmiany. To mogę Wam zagwarantować. Dlatego jeżeli szukacie toniku, to polecam Wam ten. Tylko ostrzegam, on jest bardzo, bardzo ciężko dostępny. Ja go zazwyczaj w Rossmannie nie mogę spotkać. Ten zamówiłam z Natury online, ale bardzo często właśnie w Naturze on jest albo w Hebe. Polujcie na niego, bo jest wart uwagi. Trzecim moim ulubieńcem pielęgnacyjnym jest krem z La Roche-Posay Effaclar K plus. Jak wiecie, kupiłam go w Riverze za waszym poleceniem i jestem zachwycona. Po trzech dniach naprawdę widziałam różnicę w mojej skórze, a teraz jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego, jak ona wygląda. Przede wszystkim zapobiega świeceniu się i naprawdę nie wysusza, a czoło już tak mi się nie świeci. Genialnie zapobiega wszelkiego rodzaju wypryskom oraz też leczy te, które się pojawią. Moja cera ostatnio przechodziła jakiś gorszy okres, nie wiem dlaczego, bo nie zmieniałam pielęgnacji. Bo może po prostu zmiana pory roku. A dzięki temu kremowi pozbyłam się wszystkich problemów. Mam już tylko i wyłącznie ślady, które redukuję tym tonikiem, który Wam pokazałam. Dlatego uważam, że ten krem mimo wysokiej ceny jest warty uwagi. I wiem, że to był bardzo dobry zakup i dobrze zainwestowane pieniądze, bo jak widzicie, po dwóch tygodniach, czy tam dwóch i pół tygodnia, stał się moim ulubieńcem i teraz wiem, że już nigdzie bez tego kremu się nie ruszę. Kolejnym moim ulubieńcem jest czarna paletka z Makeup Revolution, czyli Chocolate Vice. Jak wiecie, zrobiłam film o całej serii czekoladowych paletek, podlinkuję Wam go u góry. Ta paletka naprawdę skradła moje serce, ma genialną kolorystykę, bazowaną głównie w złotach i w czerwieniach. Ja do tej pory nie miałam żadnych czerwonych cieni, dlatego tak bardzo mi się podoba i tak bardzo mi się sprawdza. Oczywiście jakość jest rewelacyjna, cienie utrzymują się dziesięć dwanaście godzin na bazie bez żadnego problemu. Pięknie się blendują, są fantastycznie napigmentowane, ładnie się łączą. Tutaj po prostu same ochy i achy. Wiem, że niektóre produkty widzicie po raz kolejny, ale musiałam wspomnieć o ulubieńcach o tej paletce. Teraz pokażę Wam dwa produkty do ust, które stały się moimi ulubieńcami. Pierwszy z nich to jest pomadka długotrwała z Golden Rose, ta Long Stay. I ja mam ją w kolorze zero jeden. Ona naprawdę fantastycznie utrzymuje się na ustach. Może nie jest w stanie przetrwać jakiegoś tłustego posiłku, ale kiedy coś pijemy, kiedy mówimy, ona się nie ściera, nie pęka, nie wysusza. Bałam się tej formuły długotrwałej, że po prostu będzie wysuszać moje wrażliwe usta, ale naprawdę sprawdza się rewelacyjnie. Miałam ją na koncercie i powiem Wam, że ja ją nałożyłam około godziny siedemnastej trzydzieści, a jeszcze o godzinie dwudziestej trzeciej wyglądała naprawdę bardzo dobrze. Mimo tego, że jadłam i piłam. Minimalnie się, wiecie, pościerała tam w środku, ale ona nawet jak się ściera, to się ściera bardzo równomiernie i wygląda to naprawdę ślicznie.
Ten kolor jest dość widoczny, dość żarówiasty, ale bardzo mi się sprawdza. Dlatego jeżeli chcecie spróbować te pomadki, to gorąco Wam polecam. Ja na pewno w przyszłym miesiącu zakupię więcej koloru, bo wiem, że będę z nich zadowolona. Natomiast drugim moim ulubieńcem jest pomadka z Eveline. Jest to seria Aqua Platinum. Aha, jeszcze tutaj nie wyczyściłam z folii zabezpieczających, bo pomadka była zaklejona, bo kupiłam ją na wyprzedaży w Rossmannie. Ja mam ją w kolorze czterysta dwadzieścia dziewięć. Już Wam pokazuję, jaki to jest kolor. Co prawda tego tak w szczypcie nie widać, ale to jest prześliczny fioletowy kolor, który wygląda naprawdę rewelacyjnie. I miałam go w filmie, jednym z ostatnich, gdzie miałam taką fioletową bluzkę. I to właśnie tą pomadkę miałam na tym filmie i bardzo Wam się podobało, jak ona wyglądała. Zrobię Wam przybitkę kolorystyczną. Pomadka jest naprawdę warta uwagi. Kosztuje niewiele, bo chyba w cenie regularnej jedenaście złotych. Co prawda nie utrzymuje się jakoś wybitnie długo, ale jeżeli nie jemy, nie pijemy, to efekt utrzymuje się około dwóch trzech godzin spokojnie. Jestem z niej bardzo zadowolona. Jest taka kremowa, masełkowata, nie wysusza. Ma piękną pigmentację i gorąco Wam polecam. Ostatnim moim ulubieńcem są perfumy z Giorgio Armani, czyli Acqua di Gioia. Tak, wiem, maltretuję Was z tymi perfumami, ale one są naprawdę rewelacyjne. Ja się w nich zakochałam i muszę je sobie dozować, bo za szybko je zużyję. Na każde większe wydarzenie lub każde fajniejsze wyjście w tym miesiącu, odkąd je kupiłam, używałam ich i nigdy się na nich nie zawiodłam. Pachną wspaniale, rewelacyjnie się utrzymują, są lekkie, przyjemne na lato, ale mimo to wyczuwalne. Dlatego jeżeli wahacie się, czy to będzie dobry zakup, to te konkretne perfumy gorąco, gorąco Wam polecam. Nie będę o nich mówić więcej, bo Was zanudzę. To już by byli wszyscy moi ulubieńcy. A co Wam się sprawdziło w tym miesiącu? Odkryliście coś nowego, jakąś fajną perełkę? A może w tym miesiącu akurat nie trafiliście na żaden nowy, fajny produkt? Piszcie mi to wszystko w komentarzach. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Widzimy się jutro, trzymajcie się, cześć!